Cześć kochani, dzisiaj zapraszam Was na moje nowości, czyli to, co ostatnio się pojawiło u mnie nowego. Mam nadzieję, że może podpatrzycie coś i też zdecydujecie się na to, na co ja się zdecydowałam. Zaczynamy. Zacznę od takich większych produktów. I tutaj na pierwszy rzut wzięłam szampon z Garniera Ultra Doux. Ja mówiłam Wam w ostatnim filmiku, że mam w zapasie właśnie ten szampon i to jest właśnie oto ten szampon. Do włosów normalnych, osłabionych, zmęczonych, czyli właśnie takich, jakie mamy teraz pod tymi czapkami wszystkimi, na tą pogodę taką zimową, jak najbardziej idealny. On tutaj ma w składzie jakieś 5 roślin. Zielona herbata, cytryna, eukaliptus, jasnota biała i werbena. Także mam nadzieję, że wszystko będzie ok i tak samo zadowoli mnie jak tamte dwie wersje Ultra Doux. Pachnie niesamowicie takimi specyficznymi żelkami, ale nie wiem, dawno taki jadłam. W każdym bądź razie bardzo przyjemny i wcale nie ziołowy zapach. Kosztował mnie około, nie wiem, 10 zł, także naprawdę nie był wcale, wcale drogi. Kolejnymi tutaj produktami nowymi mam dwa płyny pod prysznic, żele pod prysznic. Jeden to jest Original Source o zapachu kokonata, czyli kokosu. I jakbym miała porównywać ten kokos do kokosu Isany, to on jest o wiele bardziej taki słodki, bardziej karmelizowany, taki wycudaczony troszeczkę, ale jak najbardziej też jest przyjemny i myślę, że na 100% równie dobrze będzie mi się go używało jak inne produkty z Original Source. I drugi płyn to jest ta firma z Rossmanna Wellness and Beauty. To jest też taki kremowy płyn o zapachu wanilii i makadamii. Zapach ma bardzo, bardzo podobny, nawet taki sam, jak te kremy do opalania z Sorai. To była Soraya. Chociaż teraz już nie wiem. W każdym razie miałam takie właśnie kremy do opalania w Egipcie i bardzo ten zapach mi to przypomina, także na pewno wspomnieniami będę wracać do tamtych czasów, jak będę używała ten płyn, czy też ten żel. I oba te żele kosztowały mnie około, nie wiem, około 4-5 zł, na pewno nie więcej. Następnie tutaj mam również żele, jednak żele do twarzy. I dlaczego dwa? Ponieważ pierwsze zdecydowałam się na ten żel, bo ogólnie kończył mi się jakikolwiek żel do mycia twarzy. I to jest Garnier Czysta Skóra, żel oczyszczający przeciw zaskórnikom, głęboko oczyszcza pory, do cery tłustej ze skłonnością do niedoskonałości. Ja takiej cery Zdecydowanie nie mam tłustej, to na pewno, ale gdzieś tam coś tam zawsze mi się pojawi, to wiadomo. No i zdecydowałam się na ten. Bardzo fajnie się sprawdza, ma lekkie granulki w sobie, także można troszeczkę podciągnąć pod peeling, jest naprawdę świetny. Ale dlaczego zdecydowałam się na ten drugi? Ponieważ ja miałam taki zwyczaj, że makijaż oczu zmywałam płynem micelarnym, a makijaż twarzy w ogóle nie zmywałam. I gdy szłam pod prysznic, po prostu brałam sobie ten żel i myłam nim twarz raz. Czyli tak naprawdę można było powiedzieć, że zmywałam tylko i wyłącznie tą fazę makijażu, prawda? Także <laughs> zaczęłam mówić dziwnie trochę, no ale mniejsza. Zaczęłam zmywać właśnie tą warstwę makijażu, czyli tak naprawdę robiłam demakijaż, a potem nie myłam tej twarzy już w ogóle, czyli w ogóle twarzy nie myłam, prawda, skóry. Także zdecydowałam się na micelarny żel nawilżający do mycia i demakijażu z Be Beauty, ta firma z Biedronki, za 5 zł. On kosztował 5 zł. I teraz po prostu zmywam sobie, demakijażuję, tak to się mówi? No nie wiem. Po prostu zmywam makijaż twarzy tym produktem, a potem używam ten i oczyszczam sobie cerę. I naprawdę ten efekt po użyciu tych dwóch produktów jest niesamowity. Ja tą cerę rzeczywiście mam taką oczyszczoną i z kurzu dzięki właśnie temu żelowi i właśnie oczyszczoną z zaskórników dzięki temu produktowi. Także te dwa połączenia jak najbardziej mi się sprawdzają i na razie nie mam ochoty ich zmieniać. Kolejny produkt, tonik z Ziai. Tonik ogórkowy, odświeżanie twarzy, nawilżanie, cera normalna, tłusta, mieszana, czyli tak naprawdę do każdego rodzaju skóry. Ja już raz miałam jeden tonik do twarzy z Ziai, to był wielowitaminowy, czy coś takiego, witaminowy, taka różowa wersja. Teraz wzięłam sobie na wypróbowanie ogórkowy, ponieważ jak wiecie, ja rano używam tylko i wyłącznie toniku, czyli przemywam dla odświeżenia sobie cery i potem już po prostu normalnie nakładam krem. Dlatego nie chciałam nic też takiego drogiego, po prostu żeby mi się sprawdziło, żeby fajnie mi się go używało. Pachnie po prostu ogórkiem, nic innego. Mam nadzieję, że mi się sprawdzi i ten zapach nie będzie mi za bardzo przeszkadzał. Zapłaciłam za niego około też jakoś 5 zł, coś w tym stylu. Kolejny produkt to jest Garnier Mineral Action Control, to jest 48 godzin. I słuchajcie, jeżeli chodzi o dezodoranty, to ja nigdy, nigdy nie lubiłam kulek. I no, na pewno do nich nie wrócę, ponieważ no, według mnie one są strasznie mokre i ta mokrość po prostu ją się czuje strasznie długo, zanim ten dezodorant czy też antyperspirant wsiąknie.
Jeżeli chodzi o spreje, czyli może nie spreje, po prostu takie dezodoranty, to one zaś według mnie w ogóle nic nie działają, czyli po prostu niby tam psikamy nim, ale tak naprawdę no on w ogóle mi nic nie daje, a tutaj po prostu widzę bardzo, bardzo dużą różnicę. Ja już go używam naprawdę długą chwilę i jestem mega, mega zadowolona. Pachnie niesamowicie, ten zapach jest prześliczny, on się utrzymuje u mnie naprawdę cały dzień, chyba że mam jakieś stresujące sytuacje, no to wtedy przeważnie na przykład w czasie dnia, gdy mam jakiś WF czy coś w tym stylu, no to staram się też go zabierać ze sobą i używać ponownie. Sprawdza się w 100%, naprawdę niweluje przykry zapach i niweluje też nawet samo pocenie. Zapłaciłam za niego około 14 zł, naprawdę jest wart swojej ceny. Polecam. Następnie, jeżeli chodzi o pielęgnację, to mam jeszcze takie plastry na nos przeciw wągrom. I tutaj w tym opakowaniu jest 6 plastrów, ja już użyłam 2, nic mi nie dały. Wcześniej miałam jeszcze jedno opakowanie właśnie takie i tamto opakowanie mi się rzeczywiście sprawdziło. Nie wiem, czy firma po prostu zjechała sobie na dół, czy po prostu no teraz mi już nic nie daje. Nie widzę tego efektu, na szczęście teraz już znalazłam jakieś wyjście, czyli po prostu używam tego żelu antybakteryjnego, on mi troszeczkę zmniejsza te zaskórniki, ale te plastry po prostu dla mnie jak na razie nie. Zapłaciłam za nie 15 zł, także to nie jest mało. No a jakichś spektakularnych efektów mi one nie dają. I tutaj idziemy dalej i teraz przechodzimy do paznokci. Mam dwa produkty do paznokci. Jeden to jest odżywka z Lovely z wapniem i witaminą C. Myślałam, że to jest odżywka po prostu taka, która jak się ją nałoży, to jest po prostu jak zwykły lakier, przeźroczysty lakier. Jednak to jest odżywka, którą trzeba czekać, aż ona wyschnie po prostu. Jest cały czas mokra, dopóki nie wyschnie. Nie używałam jej dużo razy, może 3, także dużo o niej też powiedzieć nie mogę. Zapłaciłam za nią około 4 zł, ponieważ wtedy była ta promocja minus 40 zł na kolorówkę w Rossmannie. I drugi produkt do paznokci, który też kupiłam sobie właśnie na tej cenie, to jest lakier do paznokci z Manhattan, wersja Lotus Effect w kolorze 65W. Ładny kolor, prześliczny, naprawdę spodobał mi się od pierwszego jakby spojrzenia. I zdecydowałam się właśnie poczekać na tą przecenę, kupiłam go, jednak z trwałością no nie zadowolił mnie w 100%. Zobaczymy, może wtedy akurat miałam jakieś porozdwajane końcówki paznokcia i po prostu mi one ten lakier podpryskiwał. Na pewno dam mu jeszcze nie jedną szansę, ale jak na pierwszy raz no nie był zbyt trwały. I zapłaciłam za niego około, no nie wiem, po przecenie nie wiem ile to wyszło, ale w normalnej cenie kosztuje on 11 czy 12 zł, jakoś tak. I to jest duża butelka, ponieważ on tutaj ma 11 ml.
I teraz wróćmy do twarzy jeszcze. Tutaj mam korektor maskujący z Bell. Zapłaciłam za niego 8 zł, od razu mówię. Bardzo dobrze ukrywa wszystkie cienie pod oczami. U mnie się naprawdę sprawdził. I jak na razie nie mam zamiaru go zmieniać. Jest tani. Ja mam w kolorze 1, także to jest chyba ten najjaśniejszy. Tutaj jest tak po prostu wysuwany. Dla mnie jak najbardziej ok. Polecam również, jeżeli ktoś nie ma jakichś dużych problemów, bo oczywiście, ja się pozbyłam dzięki właśnie temu kremowi z Tołpy. Następnie tutaj mam jeszcze do paznokci, to jest masło w sztyfcie do pielęgnacji skórek i paznokci. Intensywnie odżywia paznokcie i skórki z nawilżającą formułą zawierającą witaminę C, E, przepraszam, E. Pachnie niesamowicie słodko, takie lizakowo-cukierkowe coś. Naprawdę ślicznie pachnie. Powiem Wam, że nie jest za bardzo wydajne, ale bardzo dobrze mi nawilżył właśnie te skórki tutaj. Ja miałam na jednym, tutaj wokół jednego paznokcia strasznie, strasznie suche i bardzo dobrze sobie z tym poradził. W ogóle co to jest? To jest Essence Studio Nails, no tak jak powiedziałam, masło do pielęgnacji. Kosztowało, nie wiem, 12 zł, 8 zł, jakoś tak. Nie wiem, nie było też jakoś mega tanie, ale też drogie nie jest, a naprawdę zadziałało u mnie, polecam. I ostatnie dwa produkty do ust tym razem. I tutaj mam tą pomadkę z Maybelline Baby Lips, tak. I to mam wersję tą różową. Jest naprawdę fajna, ale powiem Wam, że teraz, gdy nastała ta zima, są te mrozy, to ona jednak sobie nie radzi z moimi ustami. No niestety, ale chyba będę musiała ją zostawić na takie dni, kiedy albo jestem w domu, albo po prostu poczekać, aż pojawią się rzeczywiście cieplejsze dni. Nadaje kolor bardzo, bardzo różowy i pachnie też słodko. Naprawdę fajny gadżet, kosztował mnie 10 zł, ale no niestety nie nawilża jakoś super, także no nie na tą porę niestety. I właśnie z racji tego, że moje usta nie są do końca teraz super, czyli po prostu brakuje im tego nawilżenia, musiałam się zdecydować na coś bardzo mocno nawilżającego. Nie wiem, czy ten Blistex będzie, dużo osób go poleca, także zdecydowałam się na niego. Dzisiaj właśnie go kupiłam, kosztował mnie 10 zł i mam nadzieję, że poradzi sobie z suchymi skórkami na ustach i rzeczywiście moje usta w okresie zimowym będą jakoś wyglądały. I chyba tyle, jeżeli o to chodzi. No jak widzicie, on nie jest rozpakowany, także nic Wam na ten temat nie powiem.
Więc to by było na tyle, jeżeli chodzi o moje wszystkie nowości. Może ich było troszeczkę dużo, a może i mało, no zależy dla kogo. I na sam koniec chciałam pozdrowić jedną osobę, która mi powiedziała, że nie za bardzo może mi słodzić, bo mi się poprzewraca w głowie, znaczy w głowie, nie w głowie. <laughs> No ale pozdrawiam tą osobę, ta osoba wie, o kim mówię. I jeszcze drugą osobę pozdrawiam, Daniela, który ostatnio miał do mnie żal, że go nie pozdrowiłam w ostatnim filmiku. Także teraz Cię bardzo serdecznie pozdrawiam i zresztą jak Was wszystkich. Także do zobaczenia w następnym filmiku. Buziaki! Pa! Naprawdę fajny, fajny korektor. Naprawdę świetny korektor.